Jaskółką. Bierzemy się do pracy. Składamy kartkę całą, całą. Tak jak jest pokazane, tak. Z tą stronę, żeby to coś nie zostało. Ładne. No. I z drugiej strony, z drugiej strony tak samo. Składamy, składamy. Już mamy coś takiego. Składamy to tak, żeby otrzymać coś takiego. Takie, o, no ale złożyć tak. O, coś takiego. Gdy już mamy coś takiego, to płaszczymy do dołu. Tak centralnie, tak spłaszczamy ziemię. Gdy już mamy coś takiego zrobione, trzeba tą cząstkę taką tutaj włożyć do środka. Tutaj do dziobu, centralnie tutaj, żeby ładnie. Z drugiej strony tak samo składamy. No. Gdy już mamy coś takiego, to pół jaskółki już. Składamy na taką cząstkę też teraz. O, coś takiego wyszło. Widać, widać. Taką cząstkę. Z drugiej strony taką samą cząstkę. Wiecie, z tej samej strony, tylko że no z drugiej, no kapnięcie się. Zabrakło mi słów. O, mamy coś takiego. I już, gdy już mamy coś takiego, o, tutaj, takiego, takie wystające coś, tak, zginamy to do dziobu, tutaj, o, tą stronę. No tak, o. Z drugiej strony robimy to samo. No, tak. Tak, zginamy. To jest tak, zginamy. I robimy coś takiego. Tak. O, coś takiego. Które wyszło nam w końcowym wyniku no coś takiego. Takie coś. Takie coś. Mam coś takiego. Trzeba teraz kartkę odwrócić. Odwrócamy kartkę. I tutaj nam zostało takie coś. Musimy odgiąć o w ten sposób. W ten sposób, o, to nie wiem. Tak się może ruszać. Tak, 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 tak. No. Teraz już mamy taki efekt.
To już mam wszystko za sobą. Teraz najprostsza część. Trzeba tylko złączyć te dwie pół, zrobić, no, no sprawdzić o tak, jak ja to robię, takiego. No to to wygląda jak samolot. Dokładnie bez kółka. O, coś takiego. No i tutaj trzeba wszystko równo zrobić. Skrzydła, bo tak nie będą dobrze latać. O, o wokół przejechać. O, bierzemy coś takiego. No to sobie to, to coś takiego, o. Dobrze. Składamy ją jeszcze raz, o tak, w ten sposób. I wyginamy skrzydła. I mamy skrzydła, które tutaj zostało <clears throat> o mniej więcej coś takiego. Tutaj zostało coś takiego, takie, no, tam gdzie się tam pasażerowie. Takie coś. Z drugiej strony tak samo. Wyginamy. Tak. Wyginamy to tak, w ten sposób. W ten sposób to wyginamy. No już mamy prawie gotową jaskółkę. O, takiego. No i to będzie już latać. A żeby, żeby naprawdę dobrze latało, trzeba, trzeba zrobić o takie, no ja mówię dopalacze, niektórzy mówią to lotki, o coś takiego. Z jednej strony takie coś, tutaj tak samo i z drugiej też coś takiego robimy. Takie z takiej samej odległości. O. Jaskółka skończona. Jeszcze tylko trzeba zrobić tutaj, gdzie mamy coś takiego tutaj. To jest dziób, to jest dziób. I tutaj trzeba, o tutaj na końcu, wygiąć takie, no takie wgniecenie małe. O, takiego. Tak trzeba wygiąć i to trzeba zgiąć. Żeby, żeby samolot się trzymał podczas lotu. No. I mamy prawie gotową, no gotową, już. No to żeby było origami, to już jest, a gdy chcemy jakieś dopalacze albo coś, pokażę to w następnym odcinku, na tej samej jaskółce. Gdy, gdy, na, gdy będziecie chcieli zobaczyć, zobaczcie stronę, będzie chyba obok mojego filmiku z tym. I dziękuję za obejrzenie. Do następnego.